Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym chciałem Wam przedstawić mój nowy nabytek. Jest to bezszczotkowy silnik Bedini. Zasilanie z takim zasilaczem na 12 V, który były też oryginalnie. I tak, silnik miał tu parę takich właściwie mankamentów odnośnie samego zawieszenia wirnika z tymi magnesami. A więc tak, ośka była z aluminium i to było tak niespasowane, że po prostu przy wysokich obrotach ta ośka wychodziła i wirnik później zatrzymywał się. Dałem sobie dotoczyć nową ośkę i dodatkowo takie te dwa niebieskie uchwyty, które widać, to sobie wydrukowałem na drukarce 3D. Te uchwyty po prostu stabilizują wirnik z magnesami, że on nie przesuwa się ani w lewo, ani w prawo i nie powoduje to, że załóżmy, jeżeli by tu było jakieś mocniejsze przyciąganie pola magnetycznego, że on by stawał, a ośka by się kręciła. Można byłoby kręcić ośką. No jakby to powiedzieć, o, tak jak teraz wezmę, o, będę próbował ośką kręcić, to nie idzie po prostu, nie? Tak to trzyma. No i po podłączeniu podłączę Wam tutaj zasilanie, pokażę, jak to działa. Niestety silnik trzeba, żeby ruszył, trzeba lekko mu pomóc. Zasilacz, który otrzymałem do tego silnika, ma takie wartości. On jest, wyjście ma 12 V, 5 A.
Ja tu w tej chwili podłączę sobie zasilanie do tego silnika z mojego zasilacza warsztatowego i powiem Wam, jaki jest pobierany prąd w trakcie pracy tego silnika. Tak więc ja sobie to przygotuję i widzimy się za chwilę. Więc mam już przygotowane, podłączone sobie tutaj taką przejściówką. No i teraz podłączę zasilanie z mojego zasilacza warsztatowego. Napięcie na zasilaczu warsztatowym ustawiłem sobie na 12,5 V i prąd w tej chwili, który pobiera ten silnik, to jest 320 mA. Może Wam to pokażę. Tak to wygląda. O. 12,5 V, 320 mA. No tam waha się do 310, ale powiedzmy, że jest 320 mA. Na bazie tego silnika można zrobić, poeksperymentować i wiele różnych eksperymentów z innymi tutaj cewkami, tudzież starać się zrobić z niego dynamo też można. No, to jest w zależności, to jest wszystko zależy od wyobraźni osoby, która taki silnik nabędzie po prostu, nie? Co on z niego zrobi, jak go przerobi po prostu. Silnik rozpędza się do dosyć dobrych obrotów. Ja tutaj sobie wezmę, nakleję na wirnik taką tasiemkę odblaskową i tutaj mam taki miernik obrotów i zobaczymy, pokażę Wam właściwie, jakie on obroty osiąga. A więc teraz pokażę Wam, jakie obroty osiąga ten silnik. Dobra, podłączę zasilanie.
No i jak widać ponad 10 tysięcy obrotów. Teraz odłączę zasilanie i obroty powinny spadać. Chciałem dodać, że silnik ten chciałbym sprzedać i osoba, która by kupiła ode mnie, odkupiła ten silnik, w ten sposób wspomoże mój kanał za pieniądze, które bym uzyskał po sprzedaży tego silnika. Po prostu zainwestowałbym w moje projekty. No niestety, no są pieniądze potrzebne, a jest ciężko po prostu. Chciałbym to odsprzedać w takim stanie z zasilaczem. Zasilacz, ten silnik, plus tam jeszcze dorzucę jakieś cewki, stojan, tu taki kiedyś miałem przerabiane, to kiedyś już wam prezentowałem. I po prostu Jeżeli ktoś będzie chętny, to niech napisze w komentarzu. To jakoś tak zawsze się jakoś skontaktujemy. Dziękuję. To już jest wszystko, co chciałbym Wam pokazać tutaj w dzisiejszym filmie. Jeszcze sobie go podłączę raz. Tak jak widzieliście, jaki jest prąd pobiera, jakie ma obroty. Zachęcam do zakupu. Dziękuję, to by było wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Dziękuję za oglądanie, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film.